Mamy wyczerpane projekty uchwał. Mam jeszcze informację dotyczącą odpowiedzi na wniosek numer 135. Wniosek o wykonanie określonych przystanków na ulicy Chmielnej Paska przy ulicy Przepiórczej i Sezamkowej i odpowiedź jest. W odpowiedzi na wniosek wypracowany przez komisję i zatwierdzony podczas posiedzenia 8. zwyczajnej sesji Rady Gminy w dniu 26 września Wójt Gminy informuje, iż zadanie inwestycyjne polegające na budowie przystanków na ulicy Chmielnej Paska przy ulicy Przepiórczej i Sezamkowej nie znajduje się w planie wydatków majątkowych na 2024 rok. Wyżej wymienione zadanie zostanie wpisane jako propozycja do realizacji w opracowanym obecnie planie budżetowym na rok 2025. Ostateczna decyzja zostanie podjęta przez radnych przy zatwierdzaniu budżetu na rok 2025.
To już wiemy, czy będą zadania.
To taka informacja na
Tak jest.
Tak, bo też
temat
Dobrze.
nie ukrywam, że chyba pani Szurek jeszcze się też dopytywała i mówiła, że tego w ogóle nie było wpisane w budżet tegoroczny.
wniosku. Teraz mamy jeszcze wnioski, ale to są dalej wnioski.
Czy bez odpowiedzi, tak?
To bez odpowiedzi zostały, to jest 2, 3,
No to jest
Pani Przewodnicząca, najbardziej to jest wniosek przejście dla pieszych przy szkole w Pogórzu.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 13, 14, 15.
To jest 4 wnioski i no. Pani Przewodnicząca, chodzi tutaj o wniosek przejście dla pieszych przy szkole podstawowej w Pogórzu. Były 4 wnioski, na żadne nie ma odpowiedzi. Jutro jest, tak jak Pani powiedziała, mamy spotkanie mieszkańców Rady Rodziców ze szkoły i to będzie też na pewno jeden z punktów dyskusji.
Jest, ja zdaję sobie z tego sprawę, bo my mamy we wnioskach, to było Rady Rodziców i między innymi interesowało.
I naszych też. I z finansowych, i tych naszej z oświaty.
oświaty.
Także nie ma odpowiedzi.
I nie ma dalej odpowiedzi.
Jutro się spotkamy i będziemy rozmawiać na tematy interesujące Radę Rodziców.
Dobrze.
Dobrze. Jeżeli jutro
Ostatni punkt?
Tak, i ostatni punkt jeszcze, to co już powiedziałam, to spotkanie kolejne planujemy, kiedy Wam będzie pasowało, tak żeby zrobić spotkanie na temat opiniowanie projektu budżetu z zakresu inwestycji oświatowych, kulturowych, sportowych, rekreacyjnych, ochrony zdrowia oraz bezpieczeństwa.
wyjaśnimy, to
Informacja na temat złożonych projektów o pozyskanie zewnętrznych środków finansowych.
A mamy taką informację? Nie mamy.
Nie mamy, właśnie będziemy chcieli pozyskać i tym się zająć.
Kiedy, no?
I jest już budżet, znaczy przygotowany budżet na 2025 rok, na razie poszedł do RIO i projekt tego budżetu, więc ten projekt też zobaczymy, co w tym projekcie jest.
Mhm. My mamy do 38?
Na razie nie jest udostępniony nam, ale na potrzeby komisji, no i my jako radni też musimy dostać tenże projekt. I co więcej, ten budżet musimy, nowy ten projekt budżetu uchwalić. Kiedy to będzie, trudno powiedzieć, bo mamy jedną sesję przewidzianą 5 grudnia, a drugą 20 chyba
Tak jest.
grudnia.
Tak, na 20 grudnia projekt.
Tak, na 20. Także mamy jeszcze i tu przed tą 4, nie wiem,
Więc myślę, że komisja na pewno 18, jak też nie szybciej, nie?
A w listopadzie nie zrobimy jeszcze?
18.
Za tydzień 25 to będzie za szybko?
Możemy
Nie
Termin
25 zrobić komisję.
będziemy mieć, ale dlaczego? Jak nie będzie budżetu?
Pytanie, czy będziemy mieć tak, budżet już.
Nie mamy budżetu, więc...
Ale budżet, słuchajcie, jest projekt budżetu wysłany do RIO.
No ale mamy inne rzeczy jeszcze.
No.
No właśnie.
I to właściwie RIO daje opinię na temat
Dostaniemy projekt.
Tak jest.
tego budżetu.
Projekt budżetu już jest.
Już opinia jest nawet?
Nie, projekt
Nie, projekt.
Projekt.
W sensie projekt
budżetu jest.
Ale my nie
jest.
Projekt
dostaliśmy jeszcze.
Możemy?
Bardzo?
Nie, no.
No.
Jest, skoro poszedł do Rio, tak? I 15 listopada jest już minął, więc ja mówię, dlatego mówię, że jest.
No, no.
Więc jest się czym zajmować.
Bo jak mamy się... Jest, ale jak my...
Jest bardzo dużo, mamy pracy naprawdę i ja na przykład chciałabym zobaczyć, jakie inwestycje oświatowe.
Panie Przewodniczący, dostaniemy do tego czasu projekt budżetu?
Już jest.
Ale już jest.
Już mamy.
Jest projekt budżetu, jest.
Ale co, nie dostaliśmy my.
Jest, jest, 15 został wysłany na maila.
Komisji.
Musi być.
Ale na maila dostaliśmy?
Na rok 2025,
Tak.
Mhm.
już Pani mówię dokładnie.
O 18.
Ale my dostali na 24.
Nie, ja nie, a to chyba coś, panie Przewodniczący,
Nie, nie.
No
coś.
Nic nie dostaliśmy.
sprawdzę, sprawdzę, tak? Można się...
Dobrze.
Zarządzenie, projekt uchwały budżetu na 2025 rok.
A w tym
Kiedy?
Jest. Numer 160. Jest to zarządzenie. Jest.
160.
Tak, 159, 160 właśnie w piątek.
Tak.
a ja
Mail został wysłany 15 listopada o godzinie 18:21.
Tak jest.
Ja mam pytanie, jeśli można, jeszcze w tym temacie, no może nie w tym temacie, ale
Mamy.
Więc
czy...
159 WPF, a 160 zarządzenie uchwała budżetu.
tak jest. Tak jest.
Jest.
Możliwe, nie sprawdziłam tego.
ja też zarządzenie nie w ten, bo my tu się z tym
Jest.
Ale dobrze, że się wyjaśniło, to czyli
spotykamy. No, dobra, czyli
Wszystko jest ok.
mamy projekt budżetu, to wobec tego możemy się umawiać na komisję teraz, tak, aby...
planujemy sobie. Ale pani przewodnicząca, żeby przed nami nie było żadnej komisji po nas.
Nie, to musi być
Tylko
No tak,
tylko i
tak.
żeby tylko albo minimum 4
wyłącznie nasza, bo jest budżet.
To
godziny.
No.
Bardzo tutaj przy okazji tego zarządzenia proszę zwrócić uwagę, że wszystkie zarządzenia są, ale są luki i akurat to 160, które jest o budżecie, tego nie ma, a to są informacje jawne. Dlaczego tego nie ma w BIP-ie? To jest zarządzenie wójta, które się publikuje od razu.
No tych u nas kuleją te zarządzenia. W poprzedniej kadencji i innych wcześniej była taka wcześniej senior w ogóle nie zarządzeń nie ujawniał żadnych.
No ale to trzeba rehabilitację zrobić, no. Zawsze było, kurde.
Ale to nie wracajmy do tego, co było.
Pani Przewodnicząca, jeszcze pytanie takie, czy my w jakimś najbliższym czasie mamy zamiar rozmawiać też na temat wyposażenia szkoły w Pogórzu, czy
Tak?
Ja chciałam zapytać to
jakby tematu nie ma, bo
Ja też chciałam się zapytać.
Ja chciałam
Nie ma.
jakby szkoła już wiemy, że stoi, jest odebrana, nawet nie wiem czy w całości, ale prawie, mogłaby ruszyć za chwilę, a my nie, ja nie widziałem jeszcze na stronie, żeby ten przetarg ruszył.
Pani Przewodnicząca obiecała, że sprawdzi przetarg, tak.
Więc rozsądnie mówiąc, mówimy tutaj co? O 3 miesiącach.
Przetarg w tej chwili nie ruszył, bo ja rozmawiałam z panem Klemenskim i on przekaże wszystkie dokumenty po sesji 20, teraz.
Ale przetarg już ruszył?
Nie.
Nie.
Jeszcze nie. Dlatego, że nie było pieniędzy. Dopiero w tym budżecie mamy te 370 668 zł na wyposażenie, z tego co pamiętam.
No tak.
Znaczy ja słyszałem odpowiedzi pani wójt, że mamy na to pieniądze,
Przecież było powiedziane, że my mamy na to środki.
więc nie było tam mowy o braku pieniędzy, absolutnie.
Wiem o tym, że nie było mowy o braku pieniędzy, bo dla mnie temat to zakończył się we wrześniu, bo była rozmowa i pan Juszczyk przesłał, pan dyrektor Juszczyk przesłał zapotrzebowanie do pani wójt 12 lipca.
To
No.
Tak, lipca.
sierpień, wrzesień, to się ludzi.
Pani wójt przekazała do referatu inwestycji. Natomiast utknęło w referacie inwestycji.
U pana Klemenckiego.
No niestety, szanowni państwo, będziemy się jutro tłumaczyć za coś, co obiecywaliśmy ludziom w wyborach, czyli o tym, że zapewnimy im szkołę właściwie na już, a my mamy szkołę już, a nie mamy nawet początku, nie mamy zamówienia.
Oczywiście, że tak i to mnie się też nie podoba. To panie od zamówień publicznych powiedziały, dostaną dokumenty i przekazują to dalej jako ofertę.
No dobrze, ale jako komisja
To mają to dostać od pana Klemenckiego.
to mnie interesuje, czy to jest Klemencki, czy
Dla
W tym
nie.
nas nie jest nazwisko, dla nas jest...
momencie ja się nie chcę wypowiadać, bo za pracę urzędu, no wiadomo.
Odpowiada pani wójt i dostaliśmy informację, że
Tak, pani wójt.
To nie jest moja kompetencja nawet.
środki są.
Ja wiem, tylko że my jako komisja powinniśmy widzieć problem i powinniśmy go, nie wiem, Krzyczeć, wołać o pomoc, nie wiem,
Ja tylko wyjaśniam pewne kwestie.
No ja zgłaszałam do pani przewodniczącej, że cały czas nie ma przetargu na
mówić.
Nie ma, a z kolei pan Tereski mówił, bo nie było przekazanych środków na tak jak w tej chwili i dopiero muszą być środki przekazane na ten
wyposażenie. Powiedziała mi pani, że
Środki mogliśmy przekazać wcześniej.
cel, to wtedy jest przetarg.
przecież była cały czas, były sesje, były spotkania. A jutro zobaczycie państwo teraz, jeżeli jutro, nawet teraz będzie sesja, 21, teraz zanim ogłoszą przetarg, to jest 30, później odwołanie, to już jest.
Z tym, że tak, czym było podyktowane, bo pytałam, dlaczego jeszcze, no tuż, bo jest już odebrany budynek.
Jest.
Że ten budynek jeszcze musi, nie można do takich surowych murów jeszcze dzieci wpuścić i od drugiego semestru i tak ewentualnie będzie dopiero nauka.
Wszystko rozumiemy. Ale drugi semestr to już jest luty, a my jeszcze przetargu nie mamy ogłoszonego, pani przewodnicząca. Ja tu dzisiaj się wypowiadam, bo jutro to już będzie pyskówka większa.
Przetargi,
Przetarg teraz 30 dni będzie wisiał, zanim go
ale
Nie no,
rozstrzygną, to jest kolejne 30 dni, to jest styczeń, luty już jest, to jest 3 miesiące, a semestr jest w lutym.
to jest 3 miesiące od dzisiaj. Tak.
no w lutym, tak.
Od marca, do 3 marca są ferie.
Także
A drugi semestr od kiedy jest?
Do 3 marca są ferie.
Koniec.
koniec lutego.
Znaczy,
Koniec lutego.
No,
miejmy świadomość tego, że już właściwie dzisiaj moglibyśmy kilka klas zluzować, rozmawiałem z dyrektorem, jak to wygląda, bez zmiany planu.
Koniec lutego. Oczywiście.
I przedszkole, i ci, co się w piwnicach i tam gdzieś uczą w takich miejscach, które żeśmy
by przeszły na, tak. Nad basenem krzyczącym, co tak, tak.
Mają trudną sytuację.
sami uznali za skandaliczne i dzisiaj za chwilę, za tydzień może te dzieci mogłyby wejść do tej szkoły w normalnych warunkach, a z jakiegoś powodu, dla mnie całkowicie niejasnego, nie mogą
Bo nie ma
A my się od 3 miesięcy...
wejść.
ławek, bo nie ma tablicy.
I to jest to, że jako komisja powinniśmy krzyczeć wyraźnie, że absolutnie się na to nie zgadzamy.
A nie było... No. Ja dlatego do pani przewodniczącej się zwróciłam, bo byłam przekonana, mówię, bo pani ma większe przełożenie i powiedziała pani, że pani sprawdzi, no ale jak ja słyszę, że przetarg dalej nie jest ogłoszony, to jest...
No nie był ogłaszany, dlatego
Ale nie było, ale nie jest,
Nie jest to wina pani przewodniczącej, ale
ja
ale
pani
wyjaśniłam wszystko łącznie od początku całą procedurę.
jest w stałym kontakcie była.
Natomiast,
Nie było nigdy mowy, że brakuje środków. Nigdy, nigdy nie było mowy.
nie, nawet było, że ja słyszałem, że pieniądze są.
bo część środków, tak jak tu mamy w tej darowizny, która jest
Od dewelopera jakaś tam, tak?
Tak, jest też.
No to pieniądze były.
280, były, ale część, nie było całość.
I są! No.
To jeszcze coś?
Przepraszam, muszę uciekać.
Oj, nie, dobrze.
Jeśli nie, to dziękuję bardzo.
A jutro spotkanie o 12, tak? W świetlicy.
Jutro, tak, bo Rada sobie życzyła.
Świetlicy w Suchym Dworze?
Ale to jest w Suchym Dworze, oni zapraszają tylko z komisji
A dlaczego nie radny?
edukacji.
Bo my też byśmy chcieli usłyszeć.
Nie, to jest, ma formułę zamkniętą.
Spotkanie. Nie mogliśmy się spotkać tu w sali, z tego względu, że nie mogą inni.
Że to nie komisja organizowała tam
To komisja nie organizuje, organizuje to Rada Rodziców.
I inni radni nie są zaproszeni?
Nie.
Z Pogórza radni nie są, którzy na przykład są...
To jest w takiej formule.
A jak radna jest rodzicem?
Nie wiem, kogo. Ja zapytałam jeszcze pana Maciejowiaka, czy on jeszcze kogoś zaprasza.
Ale to jest jakieś pisemne zaproszenie?
Nie, on chciał tylko z Komisją Edukacji, do spraw społecznych edukacji.
Bardziej nie rozumiem, dlaczego mamy tam jechać, a nie możemy tutaj się spotkać.
Tak.
Chodzi o to, że mieszkaniec nie może tutaj organizować
A sali nie było?
Ale to my byśmy zorganizowali.
spotkań.
Dlatego
To dla mnie to jest, wiesz, jakieś od tyłu zorganizowane.
Ale to on zorganizował.
No nie, słuchajcie, no to są to...
I
Znaczy ja tylko tak...
ja poprosiłam panią,
dowiadujemy się, wiesz,
Ja nie widziałem
ponieważ
drogą
zaproszenia.
odpowiadała mi pani,
pantoflową przekazujemy sobie.
Tak.
Czy jakieś zaproszenie?
Żebym się nie odezwała, to byście nie wiedziały.
ja
Nie, no już wiedziałam od
Nie
się
pani
wiedzieliśmy,
zobowiązałam, że przekażę członkom
Julii, tak?
Tylko myślałam, że wszyscy mogą iść.
komisji.
Radni, żeby to posłuchać, nie? Tym bardziej z Pogórza radni, bo ja na przykład jestem bardzo tym zainteresowana.
Znaczy,
A jest naprawdę dużo, teraz tu się zaczyna robić
temat jest ogólny, że
Tak, temat jest, słuchajcie, gorący.
zawirowanie.
Słuchajcie, ten kto zaprasza, Rada Rodziców.
Czy tam będzie tylko rada rodziców, czy tam będą rodzice dzieci?
czy nie wiadomo kto, a z drugiej strony chciałbym tylko zauważyć, że tu powinno być jakieś pisemne zaproszenie czy coś, bo zaraz będzie, że nie wiadomo kto gdzie się
Rada Rodziców, bo ja pytałam.
Tak.
spotkał.
I
Tak, tak, Michał, masz rację.
Bo to będzie, że słowne zaproszenie i tutaj będą zaraz jakieś insynuacje.
ciekawe, czy będzie protokół, zaraz powiedzą tak.
Chciał, to znaczy, tu rozmawiał pan
A pan Henryk będzie?
O, pan Henryk będzie z kamerą?
przewodniczący,
A nie zaproszony?
Powiem tak, ja pierwsze się dowiedziałem od pani, to jest jedno, a drugie powiem tak, po tym, co tu przed chwilą państwo nawet mówili, to ja bym na waszym miejscu w ogóle tam się nie chciał pokazać.
Nie no, słuchajcie, to ja byłam przekonana, że to my idziemy jako komisja.
Na rzeź pójdziecie. <laughs>
nie, jako to znaczy przewodniczący Rady Rodziców chciał tu, w
Nie no, na rzecz, no słuchajcie.
No
A to wy jako komisja nie mogliście ich tutaj
urzędzie z nami się spotkać, bo ja zaproponowałam.
No mogliśmy, ale
zaprosić
Nie
ktoś
dogadać z nimi?
było miejsca na jutro, bo o 12 oni chcieli o 12, na o 12 miała być komisja ochrony środowiska, bo się zaczęło
wyprzedził. Tylko że dzisiaj nie przyszli o 15.
A dlaczego dzisiaj oni nie mogli przyjść?
o 10 jest, o 10 jest jutro na przystani wyjazdowa komisja ochrony środowiska i rybołówstwa, rolnictwa. I nie było miejsca tu, bo miała pracować komisja. Komisja okazuje się, że teraz o 14 wznawia pracę, czyli te 2 godziny, nie wiem, czy będzie sala zajęta.
A nie możecie zmienić tego, że na jutro tutaj?
Nie, no bo jest zajęta.
Zajęta jest sala. Sala jest zajęta.
Sala zajęta i dlatego, ponieważ
Nie, dlatego zobaczycie, jutro to nie będzie, to dlatego ja dzisiaj chciałam zadać część tych pytań, bo ja się spodziewam, że to wcale nie będzie tak, bo to jutro nie będzie łatwo, bo my na żadne z pytań nie
nie będzie łatwo.
Znaczy, tak.
Nie będzie odpowiedzi.
będziemy mogli powiedzieć nic. Nie wiemy, kiedy będzie przetarg, czy są w ogóle środki, w jakiej wysokości.
No wiemy, my już wiemy.
Znaczy, ja tylko
Nie,
Ale Mika, jak, kto wie, ty wiesz?
tutaj...
ja wiem, tak.
O!
O.
No ja wiem.
No ale jak ja pytałam przed chwilą, to powiedziała...
W budżecie 370 668 zł.
Nie, mówiła 300, 300 ile tam było? Mówiła.
Do końca roku?
Tak. I zobaczcie sobie w budżecie tym, bo dziś będzie, mamy projekt budżetu, na sesji będziemy uchwalać, zmieniać.
Ale...
No ale
Po zmianie.
Mika, bo nie zrozumieliśmy się.
<laughs> proszę Państwa, to odpowiedzcie na pytanie, czy na początku roku, czy przed wyborami, w trakcie wyborów nie było mowy o tym, że będzie we wrześniu szkoła oddana, tak? To tyle czasu, 370 tysięcy nie można było pomyśleć, że będą potrzebne?
Ale były te pieniądze, panie Henryku.
Okej.
Nie brakowało środków z chwilą, kiedy przejmowali władzę pani wójt,
Tam jeszcze były jakieś porozumienia.
A to gdzie one poszły, że dopiero teraz przychodzą?
Znaczy, ale to
Formalnie w tej chwili zamknięto jakby temat środków finansowych.
było, to też jest...
No przecież my na to...
No to jak budowano bez pomyślenia o wyposażeniu?
były środki. Były środki przeznaczone.
No jak? No ale nie wiem, ja tu po części nie wierzę, że były, nie były. No tutaj, jeżeli będę miał dowód, że były.
A jest pani wójt teraz tutaj? Może by przyszła i nam to wyjaśniła.
I ewentualnie
Słuchajcie,
W jakim dziale były te pieniądze?
tak,
Czy były na pewno na to?
Dokładnie. Ja jestem.
na co poszły, no bo to jest
No.
no ale pani wójt też na sesji powiedziała 2 tygodnie temu, że środki są cały czas i że przetarg miała ogłaszać
istotne.
Adam, czy dostałeś odpowiedź na swoją
szkoła. Była jeszcze inna wersja.
Część środków pozyskano,
skarbie? Tam masz rozpisane, kiedy przetarg są? Chyba ci tam opisali.
Przetarg miał w zeszłym tygodniu, jeżeli się trzymać tego terminu, który tam...
Ale nie ma, my codziennie
Czy...
Nie.
patrzymy.
Tak,
Nie 6 tygodni od 30
nie będzie
Znaczy Adam odpowiada tylko na to, co jaką dostał odpowiedź.
września?
Że będzie.
tak. Ja dostałem odpowiedź, że w zeszłym tygodniu powinien być przetarg. W zeszłym tygodniu. Tak, taką odpowiedź dostałem.
materiały jakieś tam przetargowe, ja nie sprawdzałam, dziewczyny dostały tam zamówień publicznych, ale czy ogłoszą już w tej chwili, czy nie ogłoszą, tego nie powiem.
Adam, trzeba sprawdzić, jak kto poprzednie przetargi na wyposażenie robił, bo ja się dziwię, że
Znaczy temat jest taki, że oni chcą się chyba z komisją spotkać, bo zaprosili
Porozmawiać
pomysłu na robić, jeżeli to jest do świata.
chyba panią wójt i wicewójta, którzy nie przyszli na
Zaraz zobaczę.
A to by trzeba
spotkanie
Ja chcę zobaczyć, skąd my teraz...
będzie poprzednich przetargach.
Ja chcę teraz zobaczyć, skąd my te
sesji, na
Dobra,
pieniądze
spotkanie Rady
okej,
wzięliśmy.
Rodziców i chcą z nami.
ale słuchajcie, ale naprawdę
Tylko pytanie, jaką my mamy moc, żeby zaraz te wszystkie wnioski...
Możemy, ja właśnie to mówiłam, czy co, czego oczekują, porozmawiać chcą. Jak chcą porozmawiać, my jesteśmy po stronie mieszkańców i będziemy rozmawiać. Ja wiem, to są trudne i przyjęłam to zaproszenie, przekazałam członkom
No tak, bo tam na pewno nie ma co się co unikać.
ja przyjęłam też oczywiście, ja tylko byłam przekonana, że to jest w ramach komisji.
komisji. To ty myślałaś, ale ja Że mamy zaproszenie, tak.
No. Dobrze, dobrze, ja tam nie ma problemu, ja sobie podejdę i nie ma ten, tylko że słuchajcie, no trochę to jest tak, już miał być przetarg, już mieliśmy wiedzieć, już byśmy wiedzieli, kiedy otwarcie ofert, a tak nie wiemy ani przetarg, ani ofert.
Że mamy zaproszenie.
Coś jeszcze Pani Przewodnicząca?
Nie, dziękuję, ja już podziękowałam.
No, także.
Tak.
Właśnie.